Siema, losujemy kolejny smak. No dobra, dzisiaj taki teścik, aromat Funky Flavors o zapachu Kinder Jajka, Kinder Czekolady. I powiem wam, że był to chyba pierwszy aromat, jaki w życiu miałem okazję spróbować i jaki zamówiłem. <laughs> I to od tego aromatu zaczęła się moja przygoda z aromatami, a wszystko przez to, że na Facebooku wyskoczyła mi rolka z tym aromatem i mnie to bardzo zaciekawiło. Już w sumie nawet nie pamiętam, jak on pachnie. No czuć taką mleczną czekoladę, jakby Kinder Jajka. Ale przetestujmy, jak to będzie smakowało z twarogiem i z jogurtem naturalnym. No dobra, lecimy z teścikiem. Powiem wam, duże rozczarowanie. Wiele osób zawsze, jak jest jakiś ranking top 5 aromatów, to zawsze wymienia ten. Ja tego nie rozumiem, to jest kompletnie... Nie wiem, mi to nie smakuje zupełnie. Sztuczny, chemiczny, niedobry, 1 na 10. Nie wiem, czemu ludzie go lubią.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Siemanko, a dzisiaj przetestujemy sobie multivitaminę firmy Kruger. I tak, <laughs> dlaczego tyle kupiłem? Po pierwsze cena, aktualnie na Allegro po 2,50 za 20 tabletek. Czyli jedną tabletkę macie za 12 groszy, no niesamowicie tanio. Po drugie, nie ma to cukru, więc nie pchacie w siebie kalorii. Po trzecie, macie 100% zapotrzebowania na witaminę C, niacynę, witaminę E, kwas pantotenowy, witaminę B6, ryboflawinę, tiaminę, kwas foliowy, biotynę i witaminę B12. No ale kogo to interesuje? Najważniejszy jest smak. No więc sprawdźmy go. Nie powiedziałem jeszcze dwóch ważnych rzeczy. Po pierwsze to smak. Smak limonka mięta. Po drugie, dlaczego tyle tej multiwitaminy? Ja często jestem na redukcji. Na redukcji jestem świadomy tego, że nie dostarczam sobie wystarczającej ilości witamin i muszę się suplementować, dlatego takie 4 tabletki dziennie wypijam, żeby dostarczyć witaminy swojemu organizmowi. No ale zróbmy to, po co się wszyscy tutaj spotkaliśmy, czyli przetestujmy smak. Jeśli chodzi o smak, to jest niezły. Mocno cytrynowy, lekko słodkie. Mięty nie czuję tutaj w ogóle, ale to dobrze, bo ja mięty nie lubię i bardzo się bałem, zamawiając karton tego, że nie będę w stanie tego wypić. Ale naprawdę 8 na 10 za 2,50 to nic lepszego nie jesteście w stanie kupić. Siema, tęskniliście? Witam się z wami pierwszy raz od czasu operacji, bo to wszystko, co wrzucałem przez ostatni tydzień, to było jakieś tam wcześniej nagrane rzeczy na TikToka.
A dzisiaj w końcu, po tygodniu mogę do Was trochę pogadać. A mogę pogadać w końcu z dwóch powodów, bo wcześniej nie mogłem, bo była u mnie przez tydzień mama. A jak jest mama, to jakoś, albo ktokolwiek inny, to ciężko mi się nagrywa, gada do telefonu, bo jakoś tak dziwnie nieswojo się czuję. A jak nikt nie widzi, to można pogadać głupoty, prawda? Prawda. Kurczę, jakoś się zaokrągliłem na twarzy chyba od ostatniego nagrywania, albo taki spuchnięty jestem. Ale chyba się zaokrągliłem, bo przytyłem. Ale to też zaraz się zważymy, bo przez tydzień żarłem wszystko, ciasta, słodycze, wszystko, obiady mamy i zero ruchu. Tydzień przeleżałem w łóżku. No dobra, prawie 80 kilo. No, dziwne, jak można przez tydzień utyć, nie wiem, 6 kilogramów. Można, jak się potrafi, a ja potrafię. No ale to nic dziwnego, bo ja codziennie jadłem 3-4 tysiące kalorii, a praktycznie cały dzień leżałem w łóżku, bo mnie tak bolało. I tylko środki przeciwbólowe jadłem. W ogóle zaraz zrobimy ranking środków przeciwbólowych, bo przez ten tydzień stałem się od nich specjalistą. No ale przytyłem też trochę świadomie, bo mogłem nie jeść i powiedzieć, dobra, nie ruszam się, nie spalam, to nie jem. No ale myślę, że to by była trochę głupota, bo organizm nie miałby z czego się zregenerować. Jednak te tkanki muszą na nowo się odbudować, urosnąć, więc organizm potrzebował tego jedzenia. A ja stwierdziłem, że jeżeli więcej zjem, szybciej się organizm zregeneruje, szybciej wrócę do sprawności i szybciej będę mógł to zrzucić, nie? No tak. Dobra, paczucha jedna przyszła, ja już otworzyłem. W ogóle mam trochę smutek, ale to zaraz powiem. W paczuszce przyszedł ekran dotykowy, taki sam jak ostatnio zamówiłem. Powiem wam, sztos, taka torpeda ten ekran, jestem tak zadowolony. Jakość obrazu niesamowita, cena tam 650 zł chyba, na AliExpress, nie? Dotykowy i zmienia komfort życia. Jak ja wiecie, montuję na dwóch ekranach i musiałem głowę tak cały czas odwracać, w górę patrzeć, no to to nie było komfortowe. Ten ekran normalnie podniósł mój komfort życia o 100 punktów. <laughs> Bardzo dużo. Także polecam każdemu, bez zastanowienia się, taki drugi ekran, monitor. Ja nawet 14 cali wziąłem, myślałem, że to będzie za mało, ale jest spoko, jest wystarczający i... A, to w ogóle nie dla mnie, dla kumpla. Bo pochwaliłem się mu, że kupiłem taki i powiedział, a dobra, mi też zamów. Dobra, rozpakowanie mamy za sobą, co dalej?
Jak coś, to oczy mam takie <laughs> załzawione, nie dlatego, że płakałem teraz, tylko że kropelki brałem. Dalej przejdziemy do rankingu środków przeciwbólowych, bo przez ten tydzień zjadłem ich normalnie dziesiątki sztuk, co 2 godziny brałem jakiś środek przeciwbólowy, tak mnie bolało, więc wielki ranking środków przeciwbólowych. Pyralgina miejsce trzecie. Średnio działa, naprawdę. Chyba bym bez niej przeżył. Poltram Combo. Nie wiem, czy to nie jest na receptę. To tego się nie znam. Powiem wam, nawet nieźle działa, ale jest numer 1. Dexak. Powiem wam, jaki to jest sztos. Boli mnie tak, że nie dam rady wytrzymać, wezmę to 5 minut, 0 bólu. No dobra, na dzisiaj to chyba tyle. Nie wiem, czy w ciągu najbliższego tygodnia będę coś jeszcze wrzucał. No bo co ja mam wrzucać, no. Siedzę cały dzień w domu, nigdzie nie wychodzę. Nawet nie wiem, czy byłbym w stanie gdzieś iść, zrobić jakieś zakupy czy coś, pewnie nie. Znaczy iść, może do Biedronki bym zaszedł, ale i tak nie mogę nic dźwigać, więc no, słabo. Nie wiem, ile jeszcze taki stan potrwa. Może w sobotę spróbuję gdzieś wyjść na spacer, gdzieś się przejść, bo wiecie, od takiego siedzenia w domu to można pierdolca dostać. No a póki co nawet nie wiem, no nie mogę nic sobie zamówić do paczkomatu, bo zazwyczaj jak coś zamawiam, to są wielkie, ciężkie paczki, no nie przydźwigam tego, no. Mam zakaz dźwigania. Także najbliższe dni to mogą być takie suche w content.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be.
Siema, dzisiaj tylko szybkie ważenie, bo nie mam czasu. Zaraz kumpel przyjdzie zastrzyk mi robić. W brzuch taki przeciwzakrzepowy, kurde. No. Przeciwzakrzepowy brzuch, bo ja się boję igieł i sam nie umiem sobie zrobić, więc kumpel mi zrobi. Co tu się wydarzyło? 81 kg, masakra. A wczoraj tak dużo nie jadłem i nie tłusto. Nie wiem, co jest. Znaczy wiem, no, pieprzałem przez tydzień.
Dobra, jebać to. Schudnę kiedyś. Cześć. Siema, jakaś paczka przyszła od my friendów z AliExpress. Co prawda wiem, co to jest, ale zaraz rozpakujemy sobie. Ale jedna rzecz, jakbyście się zastanawiali, czy coś kupić na AliExpress, to 11 listopada są największe wyprzedaże w roku. Ja czasami z niektórymi zakupami wstrzymuję się przez pół roku, bo czekam na 11 listopada, bo jest, nie wiem, 50% taniej, nie? Jak wydajecie kilka tysięcy złotych, no to 50% z kilku tysięcy to całkiem się opłaca poczekać te kilka miesięcy. Także, znaczy ja akurat nic nie potrzebuję, znaczy zastanawiam się nad laptopem, ale nie wiem, czy chcę laptopa z AliExpress, jeszcze pomyślę o tym. No chyba że będzie jakaś super turbo tania oferta, no to wezmę. No, a tymczasem zapraszam na unboxing. Dobra, zobaczmy, co tu przyszło. Tam, ta, ta, tam. Zobaczcie, przewody. Możecie się zastanawiać, Mariusz, po co ci przewody? Kurde. Jak to działa? Coś jest nie tak. A, dobra, tak. Otóż do miernika. Miałem miernik, a nie miałem przewodów. Wkładacie tak. No dobra, i bierzecie sobie, założyłem krokodylki. Podłączacie pod nożyczki i mierzycie sobie nożyczki. No, także całkiem spoko, 11 zł na AliExpress. I bardzo dobry zakup, bo często coś potrzebowałem zmierzyć, a nie miałem jak i trzeba było kombinować. A tak, problem z głowy. Dobra, elo. Siemanko, słuchajcie, odwiedziłem u siebie Stokrotkę, patrzę, są jakieś nowe jogurty proteinowe, firma Polmlek. Pomyślałem, że dla was testuję, mam trzy różne smaki. Jako pierwszy weźmiemy jogurt z jagodami, 150 gramów, cena 2,59, w 100 gramach produktu 82 kalorie, 12,9 gramów węglowodanów, 7,5 grama białka.
Ładnie pachnie, jagodowo całkiem. Fajna konsystencja, gęsta. No niestety nie ma tu o czym mówić. Zwykły, poprawny jogurt o smaku jagód, jakich wiele na rynku. No tylko tyle, że jest dodatek białka. Takie 6 na 10 można zjeść, ale raczej więcej tego nie będę kupował.
I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah.